W jednym z poprzednich odcinków zasugerowałem, że kwiecień będzie tym miesiącem, w którym bardzo dużo się wyjaśni, jeśli chodzi o aktualną sytuację ekonomiczną, ale także oczywiście i na rynku nieruchomości, bo głównie o tym tutaj dyskutujemy. No i właśnie, kwiecień wraz z majówką tutaj minął, no i są już oczywiście pierwsze wnioski. Myślę, że część tych wniosków jest długofalowych, niektóre nadal są krótkofalowe, no i niestety są te wnioski pozytywne, jak i negatywne. Zapraszam. Jeśli chodzi o kryzys, bo to jest temat, który jest bardzo często tutaj przez wszystkich do tablicy przywoływany i to jest rzecz, której rzeczywiście się prawie wszyscy obawiamy. I, i to jest też taki proces, którego wyglądamy, po prostu wyglądamy go w przyszłości, kiedy on będzie, czy on w ogóle będzie i w jakiej formie on nastąpi. Z kryzysami to jest ogólnie tak, że najczęściej gdy dopiero patrzymy wstecz, to wiemy, kiedy ten kryzys się tak naprawdę zaczął i, i w jakiej formie on wyglądał i jak długo trwał. Natomiast w czasie takim teraźniejszym, aktualnym, bardzo ciężko jest określić, kiedy zaczyna się jakaś korekta chwilowa, kiedy zaczyna się już kryzys, tąpnięcie. To tak samo jest, gdy patrzymy na wykresy dotyczące różnych walut, czy różnych akcji, czy, czy kryptowalut. Tam dokładnie to samo wygląda i gdy patrzymy wstecz, bardzo ładnie widzimy, że ten kryzys był, było odbicie, różne odbicia i później być może to poszło, poszło do góry. No z ekonomią jest tyle dobrego, że w przeciwieństwie do akcji raczej zawsze, nawet jeśli jest ten kryzys, to później ta ekonomia się odbija, ponieważ ta ekonomia jest jakąś tam ciągłością i, i, i zarówno państwowość, jak i te wszystkie sytuacje są ciągłe, ale to tak jak wspominałem, dopiero gdy patrzymy wstecz, możemy na to zwrócić jakąś uwagę. Teraz jeśli chodzi o, tutaj o makro, o, o, o taki ogólnopolski, możliwe, że i europejski jakiś kryzys, myślę, że do końca roku nic takiego się nie wydarzy. Te wszystkie silne impulsy, które mieliśmy od początku roku, jeśli one nie spowodowały takiego naprawdę zdecydowanego tąpnięcia w dół kryzysowego, to według mnie nic się do końca tego roku nie wydarzy. Natomiast coraz bardziej jestem przekonany, że ten kryzys będzie i czym później on będzie, tym będzie jeszcze gorszy. Chyba będzie taki, jakiego jeszcze do tej pory nie znaliśmy. Takie po prostu mam tutaj obserwacje na podstawie tego, co widzę, co wyczyniają tutaj ekonomiści, co się dzieje z pieniądzem, jakie decyzje są podejmowane. Natomiast to jest tylko i wyłącznie moja opinia i ona nie powinna służyć temu, żeby kogokolwiek straszyć, bo pamiętajmy, że na kryzysach też można zarabiać. To jest bardzo negatywne stwierdzenie, w ogóle negatywna bardzo oczywiście sytuacja globalna w ekonomii, o której się w negatywnym tonie mówi, ale tak jak na spadkach można zarabiać na giełdzie, gdzie większość oczywiście myśli, że na wzrostach się tylko zarabia, no to tak samo tutaj podczas kryzysów też oczywiście można zarabiać. Natomiast taki zwyczajny konsument, każdy z nas praktycznie będzie miał rzeczywiście trudniej, żeby na tych, na tym kryzysie zarobić, bo najczęściej na kryzysach zarabiają ci, którzy nauczyli się już na wzrostach zarabiać. Jeśli ktoś na wzrostach nie ma jeszcze tego nawyku, nie ma tej umiejętności zarabiania, to może na tym kryzysie to, to troszkę gorzej wyglądać. Natomiast podkreślam, uważam, że w tym roku nic się nie wydarzy kryzysowego, jeśli chodzi o naszą ekonomię. Dużo na to wpływ może mieć to, czy będą wybory i kiedy będą wybory, bo duży, w dużej mierze to, co się teraz dzieje, to jest troszkę jednak pompowane politycznie. Nie chcę tutaj mówić o polityce, natomiast ta pompa pieniędzy, która cały czas idzie, ona kiedyś to odbicie będzie miała, bo ty, my tych pieniędzy już od dawna nie mamy, więc albo te pieniądze, które są cały czas pompowane, musimy albo od kogoś pożyczać, no albo trzeba je komuś zabrać. Więc jeśli one będą tutaj nam zabrane, to to się taki tak, myślę, na zasadzie kuli śniegowej odbije. W jakiej formie będzie ten kryzys, to nie mam pojęcia. Przyspieszenie kryzysu, no może być oczywiście, jeśli ten Putin by mimo wszystko zwariował i jakiś grubszy numer zrobił niż to, co zrobił do tej pory. Natomiast to już nie będzie kryzys, tylko to będzie po prostu katastrofa. Czyli nawet, nawet to nie będzie miało żadnej miary, myślę, kryzysowej wtedy, tylko może być co gorszego, ale mm, nie ma sensu chyba teraz o tym mówić. Jeśli chodzi o rynek mieszkaniowy, myślę, że deweloperzy troszkę zwolnią z dostarczaniem nieruchomości na rynek, natomiast myślę, że ceny tych nieruchomości nie będą spadały. Może będą też drobne korekty przy tych trudniejszych może inwestycjach, przy tych rozpoczętych, które były rozpoczęte w takiej hossie, gdzie deweloperzy myśleli, że wszystko można sprzedać w każdej cenie. Natomiast myślę, że to będą pojedyncze bardziej inwestycje niż jakieś globalne, niż globalne trendy. Także myślę, że dlatego mówię o tym kryzysie, bo myślę, że tutaj, mimo że ja wiem, jakie są nastroje tutaj w internecie, jakie są różne komentarze i różne opinie, ale no, według własnej opinii mogę się tylko wypowiedzieć, że, że te ceny nie spadną. Oczywiście będzie dużo mniej chętnych na te nieruchomości, zdecydowanie, szczególnie te takie pospolite deweloperskie, ale deweloperzy są tego świadomi i będą po prostu mniej tych nieruchomości ewentualnie dostarczali. Myślę, że oni potrafią swoje pieniądze liczyć i, i raczej się nie zagalopują do tego stopnia, żeby zostać z nieruchomościami, żeby musieć je sprzedawać później za osiemdziesiąt procent wartości. Natomiast jest druga strona medalu, jeśli chodzi o ten kryzys i ten kryzys w takiej formie może nie makro, ale mikro, czyli dotyczący poszczególnych gospodarstw. No to tutaj rzeczywiście już u niektórych się rozpoczął bardzo ciężki kryzys. Mam tu na myśli osoby, które w niedawnej przeszłości, czyli w praktycznie idealnych, nierealnych możliwościach kredytowych, no wzięli ten kredyt i który teraz bardzo dynamicznie im wzrasta. I tutaj niestety no troszkę pesymizmem ode mnie powieje, bo uważam, że to, co do tej pory było wzrostowe, to jak widzę, że, że tutaj w zasadzie tylko podnoszenie stóp procentowych jest jedynym instrumentem do walki z inflacją, bo rzeczywiście jest to chyba najskuteczniejszy instrument, tylko szkoda, że tak późno został uruchomiony, ale no myślę, że te wzrosty, które mamy w tym roku, jeśli chodzi o ratę kredytów, no mogą o drugie tyle według mnie nawet wzrosnąć i uważam, że i nie mówię tego, żeby kogoś straszyć, tylko bardziej, żeby próbować się przygotować, jeśli tam jakiś masz budżet i ciebie to może dotyczyć, że powoli się zbliżasz tą ratą do, do budżetów. Natomiast jeśli jesteś już w sytuacji, w której no rzeczywiście jest już trochę gorzej, że, że naprawdę są problemy, to pamiętaj, żeby nie uciekać ewentualnie od problemów, tylko rozmawiać z bankami. Banki nie chcą tutaj pod górkę jakoś za wszelką cenę robić. To też nie jest do końca ich pomysł, żeby podnosić te wartości kredytów. To jednak odgórna w dużej mierze była decyzja. Natomiast żeby nie uciekać w razie czego do rozmów, można częściowo coś starać się spłacać. Wiadomo, wszystko zależy od brzmienia umowy, co w tej umowie, co w tej umowie było zawarte i jak to wyglądało. Z tego, co, co gdzieś tam mi się w prasie obiło, rząd próbuje troszkę ratować te osoby, które, które będą w sytuacji podbramkowej. No może to jest niepoprawne, co teraz powiem, jestem przeciwny takim ratowaniom, natomiast mimo wszystko wolę, żeby, żeby osoby potrzebujące były ratowane, niż posłowie mają sobie robić kolejne podwyżki, czy robić jakieś dodatkowe jakieś bonusy rządowe, czy dla administracji. Także, także może coś takiego tutaj się uda. Jeśli uważasz, że jeszcze na razie u Ciebie jest wszystko ok, ale, ale gdyby na przykład się o kolejny procent wzrosła tutaj stopa procentowa i z automatu Twoja rata kredytowa i to już będzie ciężko, no to to jest ten moment, żeby pomyśleć, skąd ewentualnie trochę dodatkowych środków wziąć, może jakąś pracę dodatkową wykonać. Może, jeśli jesteś na umowie o pracę, może to jest teraz ten moment, żeby porozmawiać z szefem i przejść na działalność gospodarczą. I tutaj już można troszkę próbować tymi pieniędzmi zarządzać, bo to wtedy no my na koniec miesiąca decydujemy, jaką kwotę prześlemy do Urzędu Skarbowego. W przypadku umowy o pracę no praktycznie z automatu wszystko jest potrącane i przesyłane. Przy jakichś tam umiejętnościach i, i świadomości takiej rachunkowości można w gospodarstwie domowym czasami, myślę, że z tysiąc złotych tutaj oszczędzić, szczególnie gdyby na początku na przykład był mały ZUS przez ten pierwszy okres czasu, więc to też może być jakieś rozwiązanie. Ten mały ZUS, on chyba teraz trwa dwa lata i być może to tylko chodzi o to, żeby te dwa lata przetrwać, więc jeśli szykuje się tobie coś, może nie szykuje, ale jeśli będzie się, jeśli prognozy mogą powodować, że będzie się coś szykowało, to lepiej pomyśleć teraz i rozważać pewne rzeczy, niż później robić różne, różne nerwowe ruchy, bo, bo ten stres naprawdę nikomu nie jest potrzebny i oczywiście nikomu tego stresu nie zazdroszczę. W razie gdyby jakieś były losowe sytuacje w przypadku twojego mieszkania, że, no, że po prostu już, już będzie się, będzie taka tendencja, że raczej za te raty, że te raty nieopłacone będą się tutaj jakoś, jakoś kolejkowały, no to warto mimo wszystko rozważyć sprzedaż mieszkania, o ile te raty nie przekroczą wartości tej nieruchomości, bo wtedy to jest dopiero kłopot. Natomiast czasami troszkę, no warto trochę szybciej ewentualnie podjąć decyzję z tego względu, że nieruchomości lepiej zawsze sprzedawać, gdy można, a nie gdy musimy. I to niezależnie, czy to jest w sytuacji kryzysowej, czy w sytuacji jakichś nagłych życiowych problemów, ale zdecydowanie komfortowa bardziej sytuacja jest naprawdę, gdy sprzedajemy, bo możemy, a nie bo musimy. Natomiast no, w każdej sytuacji jednak jest prawie zawsze lepiej samemu sprzedać nieruchomość, niż ma ona trafić do, no, do władania banku. No to to raczej zawsze jest dużo bardziej korzystne, więc, więc w pewnym momencie może warto po prostu zacisnąć pasa i, i gdy już się zapowiada turbokryzys, to rozważyć sprzedaż takiej nieruchomości po prostu na własną rękę. Natomiast póki co, no teraz są ceny nadal wysokie. I nie ulega to wątpliwości, nadal na rynku wtórnym są ceny wysokie. Być może są wyższe od tej ceny, w której był wzięty kredyt, no i tam już w zależności, jak były rozłożone te płatności i te wszystkie dodatkowe opłaty, ale być może da się nawet wyjść delikatnie jeszcze na plus. Natomiast no to każdy samemu indywidualnie musi ocenić taką sytuację i sprawdzić, jak to, jak to będzie wyglądało i co będzie najbardziej korzystne. Jeśli ten kryzys naprawdę Ciebie już, już powoli dotyka, to pamiętaj, zawsze po burzy wychodzi słońce. Wiem, że to się bardzo łatwo, łatwo słucha, ale frankowicze mieli takie same kłopoty i udało się dużej większości z nich wyjść. I nie chodzi mi tutaj tylko o te batalie sądowe, które teraz się odbywają, ale po prostu przetrwać we własnym mieszkaniu i funkcjonować tak, jak się do tego należy. Jak się należy nam po prostu, żeby funkcjonować. I teraz y, jeszcze jedna rzecz. Wracając do tego kryzysu, który po prostu, no, moja, moja intuicja, może moje przeczucie, może moje doświadczenie mówi, że ten kryzys według mnie będzie największy z tych, jakie znamy. To myślę, że gdy na tym kryzysie, że po tym kryzysie, gdy będziemy z powrotem wracali do normy, to uważam, że wtedy te nieruchomości w stosunku do naszych pensji, jakie będziemy zarabiali, będą zdecydowanie droższe niż teraz. I rzeczywiście coraz bardziej to hasło, które, które się pojawia, że tanio to już było, to mimo wszystko uważam, że ten kryzys oczywiście on będzie, on dotknie poszczególne jednostki. Myślę, że może tak globalnie jeszcze tych nieruchomości nie dotknie. Natomiast te ceny nieruchomości uważam, że się będą jeszcze bardziej oddalały kosztem naszych, naszych pensji. Pamiętajmy, że najprawdopodobniej podatki będą podniesione, więc będziemy z automatu mniej zarabiać, mniej do naszej kieszeni będzie trafiało. I myślę, że może się troszkę ten model zachodni u nas zacząć pojawiać, że coraz więcej ludzi będzie musiało mieszkać już docelowo, długofalowo w mieszkaniach wynajmowanych, a nie we własnościowych. Obawiam się, że taki trend może być. Więc jeśli rozważasz zakup mieszkania i nawet rozważasz zakup mieszkania na kredyt, to uważam, że teraz nie jest to, w-, może niepoprawnie też brzmi, ale teraz to już nie jest taki trudny moment na kredyt, bo nawet jeśli on już trochę wzrośnie, to myślę, że najwięcej wzrostów miał. Ale po tych wzrostach później są spadki, więc jeśli teraz masz zdolność kredytową i teraz masz w miarę zapas, to teraz już teoretycznie nie powinien być na tyle ciężki moment, jaki był, gdy się kupowało na samym dołku, bo pamiętajmy, że bierzemy kredyt często na dwadzieścia, na trzydzieści lat, więc tak i tak ta koniunktura jeszcze ze dwa razy się zmieni I, i to jest dlatego istotne. Natomiast jeśli teraz planujesz wziąć kredyt, no to rzeczywiście nie popełnij tego błędu i nie bierz go na fulla swoich możliwości, bo trzeba naprawdę różne scenariusze tutaj przewidzieć, szczególnie przy długoterminowym kredycie. Może naprawdę być i zwolnienie z pracy, może być obniżka pensji, bo przedsiębiorcy też będą mieli kłopoty i mogą być oczywiście wzrosty tych kosztów. Natomiast jeśli weźmiesz go z głową, z zapasem, to zawsze, nawet w, praktycznie zawsze, lepiej spłacać swój kredyt, niż spłacać komuś kredyt za wynajem mieszkania, gdy płacimy. To niestety tak to wygląda. Jeśli możesz sobie pozwolić, to pamiętaj, jeśli nie weźmiesz kredytu, będziesz mieszkać w mieszkaniu wynajmowanym, no to tam spłacasz komuś kredyt. I ja wiem, że czasami tak, takie rozwiązanie jest fajniejsze na przetrwanie. To wszystko rozumiem, bo można sobie mniejsze mieszkanie wziąć i przetrwać. Natomiast jeśli docelowo rozważasz, żeby po prostu w swojej rodzinie było mieszkanie, żebyś ty posiadał mieszkanie, czy abyście wy posiadali to mieszkanie, no to niezależnie jaka jest sytuacja, raczej bardziej opłaca się spłacać sobie kredyt, a nie komuś kredyt. Mimo wszystko wierzę, że będzie dobrze. Najważniejsze mimo wszystko, słuchajcie, no aby był ten pokój jeszcze. Z ekonomią sobie jakoś wierzę, że poradzimy, bo my Polacy naprawdę jesteśmy dość zdolni i jesteśmy, gdy trzeba, jesteśmy pracowici i tego, i tego się naprawdę trzymajmy. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam ponownie.